Obskoczymy w pierdol, zobaczysz. No ale chuj. Będę walczył do końca. Broń tylko sobie zmienię.
Kociak, dystansu go weźmiemy.
Pistolet? Nie, wezmę sobie garłacz. Jak coś to będę pilnował statku. I na prawą burtę go weź, Sumon, bo ja mam tu załadowany ten.
Ja wyczekam, schowam się u niego, nie? Na pokładzie i jak on wejdzie, to go zabiję. Zbija żagle.
Ty, zbija żagle, no.
Chcę się ukryć. Ciekawe, ilu ich jest. Ty, pirat do niego podpływa.
Znaczy ogólnie to jest slup, więc jeden albo dwóch, tak jak my. Ty, spierdala, spierdala, no.
Patrz, skręca. Hmm.
Dajesz pod wiatr? Jest pod wiatr.
Taranem w niego?
Co?
Taranem w niego?
Nie, bo się za... Ty. A, bo tu jest Reaper, to tutaj gracze spływają. Tutaj jest Reaper Hideout. On w ogóle jest statek reaperski, można go walić. Za niego są dodatkowe kasy.
Wrócił się armatą w naszą stronę.
Ty, to jest Reaper piątego poziomu. On nas zapierdoli. Zobaczysz, co tu się będzie działo teraz, nie? Nie na tą stronę, Sumon. Prawy burt. Prawa, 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 prawa.
On ma armatę w naszą stronę, kociak.
To odwraca się też.
Albo z lewej.
On jest chyba w porcie. Założył żagel.
No, on będzie odpływał. To jest Reaper, to jest zabójca, no nie?
Kociak, bierz ten okręt.
Płynie na nas. Nie trafił!
Jebnę w wyspę, bo nie zauważyłem.
Nie trafił! Kurwa! Idę łatać.
Uciekam.
Goń chama. Ty, zawiązaliśmy sojusz?
Mówi.
O co tu chodzi?
Łóżko musiał wywrócić ten tamten.
Co?
To nie on.
Ty, jesteśmy w sojuszu z nim, nie?
Eee, kurwa. Teraz go widzimy na mapie, płynie na nas.
Mhm.
Ale mamy taki sam żagel jak on.
Bo jesteśmy Reaperem teraz. Jesteśmy zabójcą.
Prawda? Ty, płynie do nas. Ktoś do niego strzela.
Ty, to dawaj, będziemy się sipać, bo tam jest drugi statek.
Załatani jesteśmy?
Ta!
Woda wylana?
Załata... Wylana. Ogień. Czekaj, wezmę ten.
W nas celuje.
Strzela.
Z lewej burty masz go. Kurwa, strzelam mam. Kociak, z lewej, z lewej teraz, z lewej, kociak, z lewej.
Ale to jest nasz, on jest z nami. Mam swojego walić.
Nie, to wal tego drugiego.
Ten drugi. Pomożemy mu, chuj tam.
Pomóż mi.
Nie sięgam. Wali w nas.
O, prawie nas trafił.
Dostaliśmy.
Kociak, wejdę mu na pokład, co?
Okej.
Ładuj go.
Jak to chyba są szkielety. Dostał. Ja sprawdzę, czy żyjemy. O kurwa, ma, mamy podtop.
Skąd? Tu.
Lecimy, lecimy.
Musisz trochę odbić. W prawo.
Padł.
Tak jest. Poszło.
Co to za kot był?
Co to było?
Weź tego kota?
Dostał. Chyba to nie. To nie. Dobra. Ale że my z Reaperem jesteśmy, to mnie zdziwiło. Rusek. Celują do mnie.
My na drop, nie?
Priwiet. Hello! Co tu?
Widzisz mewy? Są mewy, kocia.
No, a po tym statku, co go zatopili, gdzie on jest?
Tu przed nami.
A, dobra. To ciśnę po statku. Co my tu mamy? Czacha jest.
Widzisz? Straszył się nas. Możemy sobie wmawiać. Podpłynę ci pod te mewy.
Jest kryształ. <gasps> Fajna skrzynka jest. Nie, z tego poziomu to można zbierać tu.
Lik chyba też był.
Co?
Ale po razie żeśmy se wypłacili. Nie?
Skrzynę kapitana mam.
To skrzynia kapitana szkieletu. Powinniśmy się z nimi podzielić trochę, co?
Kij z nim.
O, trójząb. Reputację dostajemy.
Ten się z nami kartę podzieli?
Ty, możemy to sprzedać do Reapera, będzie z tego tytułu więcej kasy, wiesz? Podpływamy do Reaper Hideout. Dawaj sobie.
Jest, płyniemy do niego.
No też trochę dostanie grosza. Ale mamy trójząb do rozwalania tych syren.
Opuściłem go.
O kurwa. <laughs> Widzisz ty to?
Nie.
Pięć tysięcy dostaliśmy.
A jak ten sojusz się zawiązał? Jak weszedł?
Nie wiem, on jakoś nas musiał zaakceptować. A miałeś coś do akceptacji? A, bo on jest tym, on ma piąty poziom tego. Do, dawaj, sprzedamy. Napiszę do niego.
Co to znaczy, że ma piąty? Co on ma zrobić?
On ma piąty poziom emisariusza Reapera, czyli yy, tego zabójcy. A jak masz piąty poziom, to najwięcej dostajesz bonusu za sprzedane fanty.
Jakaś gra, tylko stówy zdobywa.
No to jest tak jak z tamtymi, nie? Pójdź, pójdź, sprzedamy to też powinniśmy mieć z tego ostry cash.
No do niego mam.
Oj, ziomek handluje, nie?
No. Myśmy próbowali się.